Trzy, dwa, jeden. Cześć! Z tej strony Maciek Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Cię na swoim kanale i zapraszam na trzeci tydzień wspólnych treningów w konwencji jak zacząć ćwiczyć na bieżni elektrycznej, w konwencji jak wypracować nawyk. Jesteś ze mną, mam nadzieję, że wytrwałeś, wytrwałaś dwa pierwsze tygodnie. Więc dzisiaj mamy trening numer siedem. Progresujemy sobie o kolejne pół kilometra na godzinę w prędkości i jeden punkt w nachyleniu. Zaczynaliśmy od trzy i pół kilometra, dzisiaj mamy cztery i pół. Popatrzcie, malutkimi plasterkami dokładamy sobie prędkości. Dołożyliśmy też już dwa plasterki nachylenia, więc to już jest trzeci tydzień, trzecia progresja, druga progresja, tak? Druga progresja, jeśli chodzi o parametry naszego sprzętu, i tu już powinniście zobaczyć, że idziecie szybciej, że idziecie wyżej, więc to, to bardzo fajnie obrazuje właśnie tą progresywną formę trenowania, do której dążymy, do tego, aby było ciężej, a nie łatwiej, bo tylko to wprowadza, wywołuje stres w naszym organizmie, do którego możemy się zaadoptować i, i, i przyprogresować, tak? Czyli stres, regeneracja, adaptacja i możemy troszeczkę więcej. Tak, tak nasze zbudowane jest ciało, że jeśli już raz pozna jakiś bodziec, któremu było ciężko, no to stara się przystosować do niego, żeby było trochę lżej, tak? I to jest piękne. Dlatego my sobie tutaj progresujemy, ale również progresujemy sobie w ćwiczeniach. Jak wiecie, każdy tydzień to trzy treningi. I jak ja na to mówię, poniedziałek i piątek to trzyminutowe marsze połączone z gimnastyką. Środa to dziesięciominutowe wybieganie, w zasadzie wychodzenie. Więc dzisiaj jesteśmy w trzecim tygodniu, w siódmym treningu i dołożymy sobie crunche, czyli ćwiczenie na mięśnie brzucha. Bardzo proste. Też wybieram te ćwiczenia, które po prostu są łatwe technicznie. Nie są może najbardziej efektywnymi ćwiczeniami. E, tutaj oczywiście z tej czwórki, która będzie, to te brzuszki są jakby najbardziej slangowo-lightową rzeczą. Natomiast tak jak mówię, tu chodzi o to, żeby już poszedł jakiś bodziec, ale przede wszystkim, żeby wypracować ten nawyk pracy, treningów, ćwiczenia, więc, więc dlatego są tutaj te ćwiczenia z masą własnego ciała, jako gimnastyka. Więc jedziemy. Pierwsze trzy minutki za mną. Hop.
Robimy dziesięć ładnych przysiadów. Spokojnych, całe stopy na ziemi. dziewięć, dziesięć. dziesięć pompeczek. Możemy zrobić je z wykorzystaniem bieżni. Jeśli oczywiście Twoja bieżnia jest stabilna. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć crunchy, czyli brzuchów tutaj w leżeniu. Hop. Łopateczki oderwane, kolanka czy podkulone, czy na ziemi. dziewięć. Dycha. Pierwsza rundka za nami. Gimnastyki z nowym ćwiczeniem. trzy, dwa, jeden, go. Dzisiaj paskudna pogoda. Nie zachęcająca na pewno do wyjścia na dwór, ale sam też coraz częściej o tym myślę. Tak, są miejsca w Polsce, gdzie na pewno w tym okresie jesienno-zimowym yy, nasycenie smogu, spalanej płyty M D F, śmieci i pampersów jest tak duże, że tu właśnie ciekawe pytanie, tak? Ciekawa kwestia. Czy lepiej iść pobiegać, poruszać się na świeżym powietrzu w smogu, na świeżym powietrzu, czy jednak być może zrobić trening w zamknięciu, gdzie być może jeszcze, nie wiem, czy oczyszczacz powietrza, czy jakaś wentylacja sprawna sprawia, że jednak ta jakość powietrza jest lepsza. Tutaj ja mieszkam na Wawrze w Warszawie i, i tutaj szczególnie w tych komunikatach zimowych jakość powietrza relatywnie słaba, więc mówię, jest to coś, co, co kiedyś, prawda, można było żonglować, że bieganie, tam zima, nie zima, nie ma w ogóle tam e, wymówek, ubieraj się, nie ma z, z, yy, złej pogody, są źle ubrani ludzie. Natomiast no jednak dzisiaj w tej kwestii zanieczyszczenia środowiska, no ciekawe pytanie, tak? Jest to rzecz, która no na pewno nie chcę powiedzieć, że zaprocentuje pozytywnie, raczej negatywnie i, i wydaje mi się, że trzeba z tym walczyć. Ja sam nie testowałem, nie sprawdzałem na sobie, wiem, że są swego rodzaju maseczki z filtrami tam jakimiś węglowymi, które, które troszeczkę, które oczyszczają to powietrze, takie jest ich zadanie. Więc to, to ciekawa rzecz, tak? Tutaj moje przemyślenia, a my robimy swoje, tak? Pracujemy nad nawykiem, idziemy sobie kroczek po kroczku, pomalutku, po cichutku yy, i ciśniemy cały czas do przodu. Dbamy o siebie, mam nadzieję, że udało Wam się wprowadzić chociaż jeden malutką zmianę. Proponuję może raz w tygodniu spróbować też coś poprawić w swoim jedzeniu. Może słodycze nie siedem dni w tygodniu, a sześć, a za tydzień pięć i tak dalej, i tak dalej. Popatrzcie, właśnie tak jak z tym rozwojem w treningu. Pomalutku, a za kilkanaście tygodni, kilkanaście miesięcy, kilkanaście lat macie ćwiczyć, macie się ruszać, macie czuć się dobrze. dziesięć przysiadzików. Dycha. dziesięć pompeczek. Zrobimy sobie tutaj formę damskich pompek w pełnym zakresie. Oczywiście jeśli robisz męskie pompki, nie ma żadnego problemu. Dycha. Hop. I dziesięć crunczy. Brzuszeczków, hop. Nogi czy w górze, oderwane łopatki. dziewięć. Dycha, hop. Druga gimnastyczka za nami i jedziemy. Ostatnie trzy minutki marszu, czterysta czterdzieści metrów pokazuje komputer. Nachylenie trzy punkty, prędkość cztery i pół kilometra na godzinę. Tętno troszeczkę skoczyło. Zobaczymy sobie. dziewięć jeden.
Serduszko bije troszeczkę szybciej, a my sobie przemierzamy. Połowa planu za nami, tak? Po dzisiejszym treningu będziemy już mieli z górki. Masz jakieś pytania? Pisz śmiało. Nie wiesz, czy dobrze ćwiczysz. Nagraj się. Podeślij link, ja zobaczę, czy, czy sam udzielę Ci wskazówek, czy podkleję link, skąd można podpatrzeć, jak to zrobić. Ćwiczenia są nasze bardzo proste, po to, aby właśnie yy, nie sprawiały Wam problemów, żebyśmy mogli zacząć ćwiczyć. Yy, i, i dlatego ten planik jest tak skonstruowany. Minimum z boku patrząc, wygląda może troszeczkę śmiesznie, ale nie dajcie, nie dajcie sobie wmówić, że to jest coś słabego. Tak właśnie powinno się zaczynać przygodę. Ze sportem, z aktywnością, pomalutku, malutkimi kroczkami ciśniemy do przodu. Więc robimy swoje, nie patrzymy się na innych, nie słuchamy malkontentów. To hasło mojego trenera, jeszcze jak trenowałem sporty walki, brazylijskie jiu-jitsu. Mareczek Pasierbski, pozdrawiam Cię, właśnie idzie ten chłopak przez życie z tym hasłem, ja, ja je podchwyciłem, bo jest po prostu wyśmienite. Nie słuchaj innych, rób mądrze, ucz się od najlepszych i pomalutku osiągniesz sukces. Na wypracowanie nawyku potrzebny jest czas, a żeby go wypracować, trzeba go powtarzać, a żeby go powtarzać, nie można się zniechęcić. Więc lepiej zrobić to wszystko dużo wolniej i robić, niż przez trzy dni rzucić się na to, że ty teraz będziesz maratończykiem na bieżni. Bo to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków się nie udaje. Bo czy kontuzja, czy, czy zniechęcenie, czy zmęczenie. A my właśnie mamy iść sobie do przodu, nie czuć strasznego zmęczenia, mamy czuć głód treningu i dobrze się przy tym bawić. Mamy to. Dzięki Ci za siódmy wspólny trening i widzimy się na dziesięciominutowym wymarszowaniu.